W dzisiejszym odcinku, widzowie, akurat dokładam tyle klocków do tej budowli, ile mam subskrybentów. I akurat mam już 6 subskrybentów, więc dodaję 6 klocków do naszej budowli. Zaczynamy od podstawki. To pierwszy klocek. Teraz będzie trzeba go tu dać, ale najpierw trzeba go czymś przymocować. A więc dodaję, przyczepiam tutaj ten oto klocek, choć jest trochę wstrętny. I chwila. Muszę przeciąć filmik. Dobra, a więc doczepiłem tutaj tego oto klocka. Razem wychodzą już trzy klocki. Został to już połowa. A więc czemu by nie przyczepić jeszcze tego? Ale w sumie... A dobra. Albo jednak tego. A co tam? Doczepię. I oczywiście trzeba jakieś części znaleźć, żeby przyczepić oczywiście tutaj. I więc znowu muszę przeciąć filmik. Dobra, widzowie, wykorzystałem kolejne trzy klocki, a więc sześć klocków wykorzystane, a więc pa, widzimy się w następnym odcinku.